Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku programu Relacyjni i dziś rozmawiamy z Alicją Amjed, która pochodzi z Londynu i zajmuje się na co dzień medycyną estetyczną, a też przyjechała do nas, żeby porozmawiać trochę na temat trudnych relacji.
Dzień dobry.
Tak szczerze, osobiście, autentycznie.
Dokładnie, tak. Tak. Cześć wszystkim, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie i tak jak wspomniałaś, przyjechałam się też podzielić również swoją historią, bo być może to może być dla kogoś jakaś pewna wskazówka, jakaś podpowiedź, jak ruszyć z miejsca, w którym nie widzimy wyjścia.
Tak, na pewno możesz dać motywację wielu kobietom, inspirację do tego, żeby coś zmienić w życiu.
Z pewnością. Często my sami też nie potrafimy zauważyć, jakie wyjścia mamy. Często my się też zamykamy w sobie i często nie dajemy sobie przyzwolenia na to, że możemy zrobić bardzo dużo.
Jesteś bardzo spontaniczną osobą, pełną życia, tak, działającą aktywnie, bizneswoman. Natomiast w twojej relacji tak nie było. Jak to się stało?
Dokładnie tak. I tak naprawdę ja zawsze byłam tak bardzo spontaniczna i tak zawsze powiedziałabym otwarta na różne pomysły i idee. Jednak w moim małżeństwie tak nie było i moje małżeństwo przez pewien okres zamknęło mnie na tą spontaniczną Alicję, którą byłam zawsze. Więc krótko po maturze, kiedy wyjechałam do Londynu, poznałam swojego byłego męża i jeszcze 10 lat temu powiedzielibyśmy, że to było takie mocno kontrowersyjne wziąć ślub z osobą wiary, z innej kultury, innej wiary i też dużo było takich przestróg do mnie, że to nie będzie udane, że będę zamknięta na różne sprawy.
Z innej kultury, z innej wiary.
I poniekąd tak było. Może nie było to tak drastyczne, jak ludzie sobie opowiadają, jak często na przykład gdzieś się słyszy, że mąż nie pozwalał, mąż zabraniał. U mnie to było bardziej na takim psychologicznym, dokładnie, to było bardzo na takim psychologicznym punkcie, w którym ja czułam się blokowana, ja czułam się stopowana, ja czułam się, że moje skrzydła nie mogą wyrosnąć, bo jestem w relacji, w której nie jest to przyjmowane z aprobatą, nie jest to tak jakby doceniane.
Takie rzeczy zdarzają się też w tej samej kulturze.
Często ludzie, niektórzy są wychowani w takim systemie, że To kobieta zostaje w domu, to kobieta się poświęca i kobieta jest piastunką domowego ogniska. A ja
Nie przypomina ci to trochę polskich rodzin?
Tak, ale też wierzę, że to może się sprawdzać wszędzie, wszędzie na świecie, z tym, że ja zawsze byłam właśnie tą przebojową, tą spontaniczną.
No tak, wyjazd do Londynu.
I tak, wyjazd do Londynu zaraz po maturze, bardzo wcześnie, dokładnie.
Bardzo wcześnie, jako młodziutka dziewczyna.
I
Odważnie.
bardzo. Jeszcze wtedy też bez takiego planu, w którym wiedziałam, co bym chciała w życiu robić. I też bardzo długo siebie szukałam. Też bardzo długo dochodziłam do tego momentu, w którym jestem teraz, w którym mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwa i spełniona. Mimo wszystko przez 10 lat swojego byłego małżeństwa to ja zamykałam się na samą siebie. Ja nie widziałam swoich potrzeb, ja nie widziałam swojego potencjału, który we mnie wciąż drzemie i wiem, że on cały czas ewoluuje. Nie widziałam i może to też było piękna lekcja spojrzenia na siebie i doprowadzenia, dojścia do momentu, w którym ja zaczęłam zauważać, że ja też mam swoje potrzeby, że ja też chcę iść w jakimś kierunku i że ja też zasługuję na to, żeby czuć się spełnioną.
Czy jakby w tej relacji, owszem, to było tak, że twój były mąż nie wspierał twojego rozwoju, był dla niego swego rodzaju zagrożeniem, ale też jakby rozpoznajesz, że trochę sama na to przyzwoliłaś. Trochę sama być może w siebie nie wierzyłaś, żeby pójść do przodu.
Też poniekąd i u nas było dużo właśnie takich zachowań, ja bym powiedziała, u nas często na przykład, pamiętam, moja babcia zawsze mówiła, jak nie bije, jak nie pije, przynosi pieniądze do domu, to wszystko w porządku. A często my też zapominamy, że w takich relacjach my też chcemy być zauważeni, też chcemy czuć się szczęśliwi, zaopiekowani, doceniani. Jak ja zapisałam się na pierwsze swoje studia w Londynie, kiedy studiowałam psychologię, no to nie spotkało się to z odzewem pozytywnym, tylko bardziej takim przeciwnym. Dlaczego ja to robię? Dlaczego ja chcę?
W twojej rodzinie tak było.
Też, głównie mój mąż. Dużo też osób mi mówiło, że mam małe dziecko, że nie powinnam. I tak jakby cały czas czułam się z zewnątrz stopowana, ale ja sama w sobie wiedziałam, że ta ambicja mi nie pozwalała przestać, ta ambicja nie pozwalała mi osiąść i ja stwierdziłam, że ja jestem mamą, ale ja też zasługuję na to, żeby mieć wykształcenie, ja też zasługuję na to, żeby sięgnąć po swoje marzenia.
Zwłaszcza, że możesz, tak?
I dokładnie.
Bo gdybyś nie miała możliwości, gdybyś nie miała predyspozycji, talentów, to rzeczywiście mogłabyś po prostu robić tylko jedną rzecz w życiu na przykład.
Dokładnie, ale na tym się nie zatrzymałam. Poszłam na kolejne studia, zostałam pielęgniarką.
I z tego również wykształciło się inna misja pomagania też kobietom poczuć się troszeczkę lepiej ze swoim wyglądem, bo wierzę w to, że tak jak czujemy, tak jak wyglądamy, tak też czujemy się w środku i tak też odbierają nas inni. Jak jesteśmy zestresowane, zmęczone, niedocenione, to tak samo odbiera nas środowisko. Więc ja poprzez tą medycynę estetyczną też również staram się dodać im troszeczkę takiej pewności siebie, takiej, żeby w końcu spojrzały na siebie i powiedziały: hej, lubię siebie.
Mhm. Mhm. Zwłaszcza, że niektóre osoby, no niestety, ale nie są w stanie tego zauważyć w sobie, tak, tego piękna, ale są też osoby, które faktycznie mają takie mankamenty, że no nic nie pomoże, tylko jakaś korekta w twoim gabinecie.
Ale ja też nie byłam w stanie siebie zauważyć do momentu, kiedy nie przyszedł czas rozwodu. I tak naprawdę przez długi czas ja pytałam się siebie, dlaczego ja? Dlaczego mnie to spotyka? Dlaczego mi się to dzieje i dlaczego mi jest tak ciężko, dlaczego ja cały czas mam pod górkę? Aż po przejściu przez terapię, przejściu przez moje studia, przyszła mi odpowiedź, w którym teraz, jak jestem w miejscu, zadaję sobie pytanie, co mnie to chciało nauczyć, co mnie to chciało pokazać, kim ja dla siebie jestem i jak na siebie mam spojrzeć.
Mm.
Bo tak naprawdę byłam w tak ciężkiej sytuacji, z której się pięknie odbiłam, ale nigdy nie byłam świadoma tego, jaką mam siłę sama w sobie.
Co było najtrudniejsze dla ciebie w tej sytuacji, w twoim małżeństwie, w tym odejściu?
Najtrudniejszą, bym powiedziała, sytuacją była przemoc finansowa, o której się dużo nie mówi i też często dużo osób nie nazywa tego przemocą finansową. My często jesteśmy zdane na mężczyznę jako kobiety, które wychowują dzieci i często też nie oddajemy swoje bezpieczeństwo, swoje zaufanie w czyjeś ręce.
Mm. Wydawałoby się, że to jest naturalne, że w tym okresie, kiedy jesteś najbardziej wrażliwa na zranienie, potrzebujesz właśnie, żeby mężczyzna się zaopiekował tobą, żeby był właśnie najlepszy wtedy, tak? A nie żeby cię ranił.
Dokładnie tak. I kiedy przychodzi ta forma zranienia i powiedzmy, kiedy my kobiety zdajemy sobie sprawę, że to nie jest relacja, w której ja bym chciała trwać, to nie jest relacja, która mi służy, która dodaje mi skrzydeł i relacja, dzięki której ja mogę wzrastać, to pojawia się właśnie przeszkoda, ta finansowa. Często my, kobiety, rezygnujemy z pracy, rezygnujemy z siebie, rezygnujemy z własnego rozwoju, dlatego, żeby poświęcić się naszej rodzinie, I ciężko nam jest bardzo odejść, dokładnie.
A w ostateczności poświęcasz siebie.
Poświęcasz siebie i ciężko nam jest odejść od kogoś, kto tak jakby już nam nie służy nam ta relacja, nie służy nam ta osoba, nie służy nam, powiedzmy, nie wzrastamy razem. Nie.
On nigdy nie próbował się naprawić.
Wydaje mi się, że chciał, ale też nie potrafił do końca zrozumieć całego mechanizmu. Wydaje mi się, że ludzie często uciekają od trudnych sytuacji, od trudnych odpowiedzi i znajdują zastępstwo, bądź bym powiedziała coś, co na chwilę zagłuszy ich ból, coś, co na chwilę zagłuszy ich emocje, które i tak wrócą, które i tak się odbiją na wszystkim, co przyniesie los przyszłości. Więc przez pewien okres była próba takiego starania się, ale uważam, że jeżeli to tylko jedna osoba ciągnie, to jest to za dużo, bo tego wszystkiego nawarstwia się, tak? I
Można dać szansę przez jakiś czas, a jeżeli nie widać postępów w ogóle dość długo.
dokładnie. I często jest tak, że to my kobiety bardzo się staramy, to my kobiety bardzo chcemy, to my kobiety robimy i dajemy z siebie wszystko, a tak naprawdę jeżeli ta druga strona nie daje takiej samej pracy, jaką my dajemy, to to się nie uda.
Rzeczywiście w relacjach obserwuję tę dynamikę, o której mówisz, że przeważnie panie się starają, rzadziej się zdarza, że to panowie na przykład szukają terapii, przeważnie są to panie, jak szukają gabinetu właśnie terapeutycznego dla par.
Mhm. Ale też często wydaje mi się, że jest to poniekąd troszeczkę taka mentalność, która w nas siedzi, gdzie zawsze wmawiano chłopcom, że chłopaki nie płaczą, chłopaki nie powinni pokazywać tego, jesteś twardy chłopak, nie płacz.
Ja sobie sam poradzę.
I tak, i przez to, że jesteśmy wychowywani w takich schematach, w takich przesłaniach, to często panowie właśnie biorą to bardzo mocno do siebie. I w moim małżeństwie też tak było. Też było tak, że nie powinniśmy mówić o tym, co się dzieje w środku, że to powinno zostać między nami. Ale wtedy, kiedy dochodzi już do takiego momentu, w którym nie potrafisz sobie poradzić ze swoimi emocjami, to trzeba szukać pomocy, trzeba rozmawiać, trzeba dać upust tym emocjom, bo nawet moi pacjenci, których widzę w szpitalu, często opowiadają historie, które ukształtowało ich życie i ja wiem, że również te choroby, które niosą, to są choroby, które powstały z emocji, choroby, które przyniosły, przeszły i przyniosły to doświadczenie, przyniosło tą chorobę I w jakim punkcie musimy się zmierzyć z czymś, żeby zobaczyć i zauważyć siebie, że tak naprawdę ja tutaj też jestem, ja też mam potrzeby i też potrzebuję spojrzeć na siebie. A często właśnie takie sytuacje mocne, kiedy przychodzi choroba, kiedy przychodzi rozwód, kiedy przychodzi choroba dziecka, zatrzymujemy się i nagle zaczynamy zwracać uwagę na to, że my też tutaj jesteśmy, my też mamy tutaj swoje potrzeby i gdzie w tym wszystkim jestem ja.
Czy teraz odzyskujesz siebie? Co byś powiedziała na koniec kobietom, które właśnie są w takich trudnych relacjach? Jak to zauważyć? Co z tym zrobić?
Myślę, że my kobiety też czujemy to bardzo mocno w sobie, jednak często też ukrywamy to, jak my się czujemy. Otwieramy się na przykład do swoich znajomych, ale nie otwieramy się na siebie, żeby przyznać się przed samym sobą, że jest nam ciężko, że coś nam nie służy, że albo będzie jakaś zmiana, albo tej zmiany nie będzie. Każda zmiana jest niekomfortowa, bo to nigdy nie jest komfortowe. Ale za tym niekomfortem stoi coś pięknego, czego my się często boimy i bardzo ciężko nam z tego wyjść. Ale jak zrobimy pierwszy krok, to jest mnóstwo piękna, które czeka na nas po drugiej stronie i ja takie piękno znalazłam. Przez 10 lat bycia ograniczoną ja w końcu czuję, że moje skrzydła się rozwijają, ja w końcu czuję, że mogę sięgać po swoje marzenia, podróżować, być wciąż spontaniczną osobą, którą jestem, którą gdzieś zagłuszyłam na kilka lat, która wraca do mnie.
Dla czyjejś wygody tak naprawdę.
Poświęcenia się swojej osoby dla kogoś. Teraz dopiero zauważam siebie i życzę każdej kobiecie, żeby zauważyła siebie w całym tym pędzie pracy, w całym pędzie macierzyństwa, w całym pędzie bycia żoną, żeby każdy spojrzał na siebie, gdzie we wszystkim jestem ja, czego ja potrzebuję.
Zwłaszcza jak widać, to nie służyło też i twojemu byłemu mężowi, bo ostatecznie stracił ciebie, stracił rodzinę.
Tak. I często mnie to zastanawia, czy ludzie nie potrafią stanąć w takiej prawdzie przed sobą i pomyśleć, czy nie lepiej byłoby pracować nad tym i mieć satysfakcję z tego, że daliśmy radę, przeszliśmy przez to razem, czy po prostu odpuścić i zrezygnować. Tak czy inaczej, to zawsze wraca. To wszystko, co nieprzepracowane, wraca i doskwiera, dopóki się nie zdecydujemy zaopiekować tym.
To prawda. Nawet jeżeli się wejdzie w drugi związek, a jeszcze się nie zrozumiało tego, co się wydarzyło w poprzednim, to ciężko, ciężko jest zacząć nową relację, nie przepracowawszy tego, jak siebie pozwoliliśmy zranić albo jak zraniliśmy inną osobę w tej relacji.
Dokładnie. Często tak i obserwuję też to, że ludzie nie dają sobie czasu. Ludzie myślą, że ktoś nowy Ta cała ekscytacja tymi pierwszymi spotkaniami i znowu randkowaniami przysłoni tak jakby te wszystkie emocje, które ja niosę w sobie. Ale tak naprawdę to wróci, bo wtedy, kiedy mija ten okres tych motylków w brzuchu, zaczyna się prawdziwe życie. Zdejmujemy maski i zaczynamy być sobą i pokazujemy, jacy jesteśmy naprawdę. Więc wydaje mi się, że po każdej takiej relacji każdy z nas potrzebuje czasu na dotarcie do siebie, żeby sprawdził, kim tak naprawdę jestem po tej relacji, co ja tak naprawdę lubię w sobie, dlaczego taki jestem i co mnie ukształtowało.
Pięknie. A dużo ludzi nie ma pojęcia nawet, co lubi.
Dużo ludzi często zamyka się na siebie, tak jak powiedziałam wcześniej, nie chce odkrywać siebie, a my jesteśmy najpiękniejszą rzeczą, jaką możemy odkryć w sobie i uważam, że powinniśmy głośno o tym mówić, głośno o tym wszędzie mówić każdej kobiecie i nie tylko kobiecie, mężczyznom również, bo oni też bardzo często zapominają o sobie, jacy są wyjątkowi, tacy jacy są.
Żeby być sobą.
Że bez zmieniania żadnej osoby.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
A my widzimy się w następnym odcinku podcastu Relacyjni. Do zobaczenia.